Mój ideał piękna. Ah, nie wiem, czy na to pytanie teraz odpowiem, bo naprawdę to jest... Em, em, kiedyś myślałam, że piękno zewnętrzne to jest tylko i wyłącznie to, a teraz już myślę o środku, o środku kobiety, mężczyzny, e, to jaki jest e, w środku, e, co reprezentuje, em, jak się zachowuje, jakie ma e, wychowanie z domu, to jest bardzo ważne. Tak naprawdę em, kulturę wynosi się od naszych rodziców i jakby to teraz jest bardziej priorytetem to, co się ma w środku, niż to, co jest na zewnątrz tak naprawdę.
No ale pierwsza rzecz, na którą się zwraca uwagę, to jednak jest wygląd.
Tak, ale generalnie potem się patrzy, jakim się jest człowiekiem tak naprawdę. Nauczyłam się już tego.
A ty na co zwracasz uwagę u innych?
To, że ktoś jest, to ktoś jest piękny, sympatyczny, pociągający, to jest jedno. Ale czasami jest tak, że porozmawiasz z kimś pięć minut i stwierdzasz, o Boże, ja temu panu albo tej pani dziękuję. Tak to właśnie wygląda. Generalnie teraz dla mnie jest najważniejsze to, co masz w środku. Jakim jesteś człowiekiem, co, re-, co sobą reprezentujesz, em, i co z domu wyniosłeś, bo tak naprawdę, tak jak powiedziałam wcześniej, wychowanie ma tutaj wielkie znaczenie w ogóle, jakim się jest człowiekiem w życiu. E, I, em, no cóż, no, mm, oczywiście, że każdy zwraca uwagę na, na to piękno zewnętrzne, no bo to wiadomo, no, tak po prostu jesteśmy skonstruowani, że zwracamy najpierw, e, uwagę, czyli jesteśmy wzrokowcami, a potem, e, patrzymy w, w głąb duszy. Ale ja już jestem na takim etapie, że, em, z ładnej miski się nie najesz. <laughs> Przepraszam, że to mówię, ale tak po prostu jest.